Siemaneczko ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z C S G O Fast. Powiedzmy, że teraz jednej z ulubionych stron w dalszym ciągu, choć ostatni odcineczek nie był superancki, ale wiecie, polubiłem stronę i będziemy na niej grać. Teraz regularniej. Empire mnie wnerwił, bo mi zajumali trzysta coinsów, bo jakiś frajer nie potwierdza trade'a dalej. No i muszę teraz czekać jeszcze jedenaście godzin, aż dostanę swoje coinsy. Także stwierdziłem, że zaczynamy z Fastem. A dziś jest to wtorek, a w czwartek będzie Empire. Co, zaczynamy? Mamy siedem dyszek w puli. Standardowo zostaw lajka, suba, drogi widzu. Jeśli chcesz zagrać na faście, to pierwszy link w opisie. Użyjesz mojego kodu, dostaniesz bonusik przy depozycie. Make bed thread. Ja bym chciał wymienić swoje rzeczy, dokładnie. Za dyszku, za dwie dyszku i znowu za dyszku. Trzy dyszku zostawimy. Ticket jaki wygrał? siedemdziesiąty siódmy, czyli high ticket. No to jak był teraz high ticket, to my spróbujemy może low ticket. Tak dla odmiany. Wejdziemy za szóstkę. Widzę, że te... A jednak nie wejdziemy pierwsi. No dobra, jesteśmy tutaj. No to zostawimy tą szóstkę. No już kij. Jedna, jedna rundka będzie na delikatnie, na początek. Może akurat na jakimś niskim procencie coś chapniemy. No taki lock, lock of the day na niecałym procencie pięć stówek. No to ja jestem e, pierwszy w kolejce, żeby tak wygrać. Także chłopaki, nie krępujcie się, wbijajcie ile chcecie. Możecie zrobić pulę na siedem stówek nawet. Będę miał wtedy podobny procent. Dobra, mam dalej osiem procent, dziesięć sekund do końca. Źle to nie wygląda. W sumie wam tak powiem. Okej. My jesteśmy tym chyba niebieskim, tak. No, o kurde, dużo nas. Oj, too much na początku było. Ale teraz zobaczymy, czy będziemy mieć farta, czy też nie. No, niestety w tej rundzie farta mieć nie będziemy, bo znowu był ten sam ticket, high ticket. Kurde, teraz mam zagwozdkę. Ale dobra, wbijamy szybko, bo może być low ticket, jakiś dwudziesty piąty procent czy coś takiego. Jebani jak się rzucili na to wszystko. Ten jeden też poluje na low ticketa. Skurczybyk nie jest taki głupi. A ile nam zostało jeszcze mamony? Eee...
Dobra, tyle obstawiliśmy, a to nam zostało. Czyli powiedzmy, to jest półtora. Ósemeczka, zakrąglmy dwadzieścia jeden z haczykiem. Okej. Już jest stówka. Dobra, nie dobijamy. Gramy pojedyncze bety. Nie ma co się napalać. Oj, ładnie. Stóweczka już jest. Możecie tak podkręcić, jak ostatnio. Trzy stówki, później cztery stówki. Każdy będzie zadowolony. Ale dziesięć procent is not bad. Dobra, ostatnie pięć sekund. I lecimy, nie śpimy. O kurde, mnie nie ma ani razu. Dobra, teraz. Mm, będzie low ticket, czy nie będzie low ticket? No nie gadaj. Jeban. Szósty, kurwa, moje, moja wyliczanka się sprawdziła. Tylko mogłem szybciej kliknąć i bym sto dwadzieścia wygrał. Cholera. Ale to nic, zrobimy inaczej. Mm. To w sumie mogę zostawić. Bijemy teraz na koniec za trzynaście. Ostatnie sekundy. Tylko chcę zobaczyć, czy ktoś na faście gra. Na tym trybie biednym. O proszę, ktoś gra. Dobra, wbijemy. Mam nadzieję, że szybko to zakręci. No i... Ja nie wierzę w to, nie? Znowu się spóźniłem. Dobra, bo tutaj kurde widzę, że może być bardzo, bardzo szybki odcineczek. Ostatnie sekundy. A ile to jest pół litra? Stówka. Za trzynaście wbiłem, będzie mi dziesięć procent niecałe. Kurwa, nie wiem czy... Wbiłem czy nie wbiłem? No ostatniego, dobra, dziewięć procent mamy. Dobra, trochę nas było. Ostatnia sekunda. Praktycznie wbiliśmy. No i czy nam się poszczęści, czy też nie? No kurwa, nie poszczęści nam się. No już myślałem, że ten last ticketcik nas uratuje. Ticket. A, middle ticket, no to kij z tego. Um, pyk, wymień. No zadyszkę. Ile nam zostało? dziewiętnaście, ale bez tego. Zróbmy sobie tak, dobra. Wejdziemy na fasta, zobaczymy co tutaj. O. Dziwny przypadek. No, przejebaliśmy. Wygrał high ticket, nawet takich drobnych nam nie chce dać. Nieładnie, nieładnie.
Um, dobra, bijemy za dyszkę, dorzucimy to. pięćdziesiąt pięć w puli, trzydzieści sekund. Mogę tego żałować, bo teraz może dać high ticket, no ale kij nie ma co się zastanawiać. jeden osiemdziesiąt osiem dorzucimy tutaj. Dobra, jesteśmy, mamy ile, ile ten procent mamy? szesnaście procent. Nie jest źle. Koniec końców mamy high ticket, bo tu jest tylko piątka nad nami. <clears throat> Czyli, dobra, ktoś jeszcze dobija. osiem i pół procent jest nad nami. Czyli łapiemy się do high ticketów. Let's see, czy nam się uda. No, dawaj. Eee... Aha. Aha, no normalnie myślałem, że jak są dwa takie okienka, że go wychuja i da mi to, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Żeby faktycznie przeszło kurwa na prawą stronę i nie dało tam w środku. Już wewnątrz myślałem, że naprawdę wygrałem. No ale niestety nie wygrałem. Więc robimy refresh. Ile nam zostało? Szóstka. I ten odcinek chyba się zaliczy do jednego z takich najbardziej chujowszych odcinków. Ej, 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 ej. Dobra, wymień. Eee, no i potwierdź. No to nie wiem, wymieniło czy nie wymieniło, bo coś kurwa laguje tą wymianę strasznie. A, wróć. Muszę sprzedać coś. Wróć. Nie mogę mieć zerowego salda, bo mi poziom zejdzie. Na bez tego brąz. I walimy all-ina dwadzieścia jeden, last bet. Drogi widzu, zostaw lajka, bo się przyda na motywację na kolejny odcineczek. Mam dwadzieścia pięć procent, high tickety i chuj. I lecimy z tematem. Albo siądzie, albo nie. I już mówię, że nie. Za mało mnie było na początku. Chyba że mnie strona zaskoczy. Ale niestety... No zaskoczyła mnie, chociaż tyle. Uff, już myślałem, że będzie chujnia, ale siadło. Ale wiecie co? Nie będę kusić losu. Zaczynaliśmy z sześćdziesięcioma dziewięcioma... Dobra, sześćdziesiąt dziewięć coinsów było. Um, nie, nie, nie. Co to jest? Sell all. Jesteśmy dyszkę do przodu. Na samym końcu się udało coś wygrać. I zostawiam to na kolejny odcinek, który będzie w piąteczek. Stay tuned. W piąteczek mamy osiemdziesiąt coinsów i atakujemy jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko i nara!